Mój synu, wkrótce zobaczysz, że moja obecność w potężny sposób przemienia twoje życie i życie twojej rodziny. Nadchodzi czas pokoju, uzdrowienia i błogosławieństw.
Idze to i jar, a zzr modlit i oddani poruszaj moje serce.
Modlitwa zanoszona przez sprawiedliwego człowieka może wiele zdziałać. Jakuba godzina 5:16. Zachwyca mnie Twoja autentyczność, jaśnieje Twoja wiara. Ponieważ jesteście światłością świata. Miasto zbudowane na górze nie może się ukryć.
Matusa 5:14.
Zaszczycasz mnie każdego dnia, doceniając naszą więź. Twoje oddanie duchowej drodze jest oczywiste. Pamiętacie mnie wiernie, w przeciwieństwie do niektórych, którzy szukają mnie tylko od czasu do czasu, nie angażując się w pełni w moje nauki. Zachęcam Cię, abyś swoim bliskim i przyjaciołom naśladował Twój przykład niezłomności i optymizmu. Niech zobaczą i zainspirują się owocami swojej wiary. Tak więc poznacie ich po owocach. Mateusz godzina 7:20. W miarę jak rośnie Twoja wiara, rośnie także Twoja wewnętrzna siła w umyśle, duchu i duszy. Otrzymasz obfite błogosławieństwa, ale także wielkie obowiązki. Komu wiele dano, od tego wiele będzie się wymagać, a komu wiele powierzono, od tego więcej będzie się wymagać.
Lukasz 12:48.
Jeśli czujesz się poruszony nieskończoną miłością Boga, wpisz w komentarzu ufam. Stwórzmy falę wiary i pewności w naszej wspólnocie. Uczynię Cię wpływowym, aby inni mogli zobaczyć, jak błogosławię tych, którzy podążają moimi drogami, którzy charakteryzują się pokorą i cierpliwością, czekając na swój czas nawet pośród wyzwań. Błogosławieni pokorni, albowiem oni odziedziczą ziemię. Mateusza 5:5. Rozumiesz, że wszystko w Twoim życiu, Twojej rodzinie i Twoich działaniach jest pod moją opieką. Wiele osób jest obecnie przytłoczonych zmartwieniami, myśląc, że zawsze są na krawędzi katastrofy. Jednak wszystko, co dobre i radosne, jest dostępne dla tych, którzy mnie kochają, podążają za moimi wskazówkami i ufają mi. A wiemy, że wszystko współdziała ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego zostali powołani.
Rzymian 8:28.
Należysz do tych, którzy pozostali wierni i niezachwiani. Dla was drzwi błogosławieństw i radości są szeroko otwarte i będą przychodzić bez końca, wszędzie i przez cały czas. Bądź czujny, ponieważ otwiera się przed tobą ogromna szansa. Niektórzy tęsknią za błogosławieństwami, które oferuję, ponieważ czują, że na nie nie zasługują. Na swojej drodze spotkacie wielu cierpiących, płaczących, bo nie rozumieją, że jest ktoś, kto naprawdę się o nich troszczy, przebacza im i obiecuje przyszłość wolną od cierpienia, gdyby tylko mogli rozwiać ich wątpliwości i pozwolić mi, abym wylał na nie moją miłość. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusza godzina 11:28. Ale ty będziesz rodził dobro w obfitości, jak zdrowe drzewo, gotowe do wydania owocu, gdy będzie dojrzałe i mocne. Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce.
Matusa 7:17.
Obiecuję, że ty i twoja rodzina będziecie świadkami niezwykłych cudów. Bardzo cię cenię. Prośba, którą wyraziłeś w modlitwie, została już spełniona. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a będzie wam otworzone.
Matusa 7:7.
Mój drogi synu, przygotowuję cię na spektakularne zwycięstwo. Płacz może trwać całą noc, ale radość przychodzi rano. Psalm 30:5. Będziesz wylewać łzy, ale będą one radosne, ponieważ uzdrowię twoje rany i przemienię konflikt w twoim życiu. On leczy tych, którzy mają złamane serce i przewiązuje ich rany.
Psalm 147 verse 3.
Smutek, który kiedyś cię dominował, znika. Wkrótce błogosławieństwa, które myślałeś, że utraciłeś, zostaną przywrócone. Przywrócę wam lata, które pochłonęła szarańcza.
Joela 2 i 25.
Twoja odwaga i niezachwiana wiara we mnie są doceniane i cenione. Bo bez wiary nie można podobać się Bogu. Hebrajczyków 11:6. Kiedy będziesz przyswoił sobie te słowa, usłysz mój głos, który do ciebie przemawia. Ważne jest, abyście zrozumieli głębię mojej miłości do was i odczuli wołanie mojego Ducha Świętego. Duch, którego dał nam Bóg, nie napawa nas strachem, ale daje nam moc, miłość i panowanie nad sobą.
2 Timotusa 1:7.
Znamy głębokie przyczyny Twojej udręki, ale zapewniam Cię, że Twoje cierpienie nie jest wieczne. To się teraz kończy. Albowiem nasze lekkie i chwilowe cierpienia przynoszą nam wieczną chwałę, która przewyższa je wszystkie.
2 Koryntian 4 i 17. Moja obecność przyniesie pokój twojej duszy i radość twojemu sercu.
A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie.
Philippians 4:7.
Nie tylko wasze modlitwy zostaną wysłuchane, ale moje odpowiedzi przekroczą wasze oczekiwania. Teraz temu, który według mocy działającej w nas może uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub o czym myślimy.
Efezjan 3:20.
Zobaczysz, jak wyzwania, które zdawały się działać przeciwko tobie, zaczną działać na twoją korzyść. Wiemy, że Bóg we wszystkim działa dla dobra tych, którzy Go miłują.
Rzymian 8:28.
Czynię to z mojej nieskończonej miłości do was, uznając wasz entuzjazm, szczerość waszej wiary, wasze zaangażowanie w szukanie mnie i wasze zaangażowanie w życie według moich pragnień, nawet w obliczu przeszkód. Być może nie wszystko jeszcze rozumiesz, ale twoja wiara pozostała silna. Dlatego nie porzucajcie swojej ufności. Zostanie ona sowicie wynagrodzona.
Hebrajczyków 10:35.
Chcę, żebyś teraz pomyślał o obietnicy od Boga, która była wyjątkowa w twoim życiu. Być może jest to obietnica siły, zaopatrzenia lub pokoju. Podziel się w komentarzach, czym jest ta obietnica i jak wpłynęła na twoją podróż. Nie przestałeś wierzyć. Daliście mi znaczące miejsce w waszym życiu i w waszym domu, prowadząc waszą rodzinę, aby szukała mnie z tą samą wiarą i wytrwałością. Zaraz uwolnisz się od negatywnych sił, które cię kiedyś ciążyły. W twoim sercu był strach, ale zdecydowałeś się zaufać mojej nieskończonej miłości i łasce. Albowiem nie dał nam Bóg ducha tchórzostwa, ale mocy, miłości i zdrowego rozsądku.
2 Timotusa 1:7.
Przyjąłeś moje przebaczenie i mocno trzymałeś się moich obietnic. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam je i oczyści nas od wszelkiej nieprawości.
1 Jana 1, 9. Dlatego teraz oczyszczam waszą ścieżkę z wszelkich trudności, przeciwników, chorób i złości. Od dzisiaj błogosławieństwa będą spływać na was obficie. I spójdą na was wszystkie te błogosławieństwa i dosięgną was, gdy usłyszycie głos Pana, Boga waszego. Powtórzonego Prawa 28, 2. Długość waszych modlitw nie ma dla mnie znaczenia, ale wasza wiara tak. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy. Hebrajczyków 11, 1. Moja obecność otoczy Twój dom, pozwalając Twojej rodzinie zobaczyć z bliska zakres mojej mocy. Będą zdumieni, widząc cuda, których dokonam w Tobie i przez Ciebie. Wielkie rzeczy uczynił nam Pan, z czego się radujemy.
Psalm 126 verse 3.
Powiedz, że mi ufasz. Zaufaj Panu całym sercem i nie polegaj na własnym zrozumieniu. Przysłów 3, 5. Moja miłość do Ciebie jest ogromna. Jesteś mój na zawsze. Ukochałem Cię miłością wieczną, dlatego przyciągnąłem Cię dobrocią. Jeremiasz 31, 3. Przyszliście do mnie z otwartym sercem, modląc się szczerze i prosto, i chcę, abyście byli pewni mojej głębokiej miłości do was. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich, którzy Go wzywają zgodnie z prawdą.
Psalm 145 verse 18.
Nie pozwolę Ci się potknąć. Dzisiaj jestem tu, żeby Cię wzmocnić. Bóg jest naszą ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w kłopotach.
Psalm 46 verse 1.
Daję Ci wytrwałego ducha, abyś mógł stawić czoła wyzwaniom. Lecz ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, odzyskają siły, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a nie będą zmęczeni, będą chodzić, a nie będą zmęczeni.
Isaiah 40:31.
Zachęcam Cię, abyś się podniósł i konsekwentnie szedł do przodu, wiedząc, że jestem z Tobą, nawet gdy wydaje się niewidzialny i niezauważalny. Nie bój się, bo jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę Ci, i podeprę Cię prawicą mojej sprawiedliwości. Izajasza 41, 10. Nie bójcie się. Ogłaszajcie siłę i zwycięstwo, nawet jeśli czujecie się słabi w obliczu prób. Ale we wszystkim tym jesteśmy więcej niż zwycięzcami dzięki temu, który nas umiłował.
Rzymian 8:37. Moja boska obecność napełni ci igorem, otuli i odmłodzi.
Pan jest moją siłą i moją tarczą. Zaufało mu moje serce i otrzymałem pomoc. Dlatego raduje się moje serce i będę go wysławiał moją pieśnią. Psalm 28, 7. Daję Ci nową odwagę, cierpliwość, rozeznanie, pogodę ducha i jasność myślenia. Albowiem nie dał nam Bóg ducha tchórzostwa, ale mocy, miłości i zdrowego rozsądku.
2 Timotusa 1:7.
Ożywię te cudowne obietnice, które wyryłem w Twojej duszy, nalegając, abyś ogłosił je na głos, powodując wycofanie się i odwrócenie Twoich duchowych wrogów. Sprzeciwiajcie się diabłu, a ucieknie od was. Jakuba 4, 7. Mówię do was nie tylko jako mój umiłowany, zawsze otoczony moją miłością i troską, ale także jako rozmawiałbym z walecznym wojownikiem. Bądźcie mężni i mężni, nie lękajcie się i nie lękajcie, bo Pan, Bóg wasz, jest z wami, dokądkolwiek się udacie.
Jozuego 1:9.
Nie jesteś bezradny ani pokonany przez strach. Słowa, które ci daję, tworzą barierę ochronną, wzmacniają twoje ramiona do władania mieczem i wyposażają cię w zdolność stawienia czoła bitwie i zwycięstwa. Przepaszcie się pełną zbroją Bożą, abyście mogli stawić czoła zakusom diabła.
Efezjan 6:11.
Przeciwnik może próbować cię zastraszyć głośnymi groźbami i przerażającymi rykami. Teraz chcę was zaprosić do całkowitego poddania się Bogu i całkowitego zaufania, bez wahania i wątpliwości. Przygotuj się na radość bez miary, gdyż jest ona częścią twojego boskiego dziedzictwa, gwarantowanego moją ręką, zanim jeszcze zaczniesz swoją podróż. Bądź pewien w swoim sercu, że jesteś kochany. Nie ma przeszkody, która mogłaby cię zatrzymać. Jestem twoim opiekunem i wyzwolicielem, gotowym złagodzić twoje ciężary i przynieść ci odpowiedzi, których szukasz. Właśnie teraz będziecie świadkami cudu mojej miłości, konkretnego znaku, że zawsze jestem z wami i aktywnie uczestniczę w waszym życiu. Uwierz w moje słowa, trzymaj się moich obietnic i zanurz się w bezgranicznej radości, którą dla ciebie przygotowałem.